Cześć, jestem Michał Mazur, a to jest moje pięć na pięć. Chciałbym pokazać wam pięć trików, które lubię robić, kiedy przyjeżdżam na skatepark Kamuflaż i pięć trików, które chciałbym zrobić, ale mam z nimi jakiś problem, coś mnie blokuje w ich wykonywaniu. Pierwszym trikiem, który lubię robić na skateparku, jest crooked grind na najmniejszym murku. Lubię robić ten trik, dlatego że mam go opanowanego praktycznie w stu procentach i, i to jest taki trik na rozgrzewkę dla mnie. Kolejnym trikiem jest nollie kickflip przez piramidę, dlatego że po prostu lubię nollie kickflip, to jest chyba mój ulubiony flip i lubię to uczucie, kiedy wybijam się przez piramidę i ląduję w kącie. Nollie frontside kickflip przez piramidę, tak samo jak z poprzednim trikiem, to jest mój drugi ulubiony trik i w sumie mam go opanowanego tak, że lubię go robić na różnych przeszkodach. I tak jak poprzednio, lubię to uczucie, kiedy wybijam się nad piramidę i ląduję w kącik. Kolejnym trikiem jest frontside lip slide na quarterku, na przeszkodzie, na której e, umiem najmniej trików, jeśli chodzi o wszystkie przeszkody na tym skateparku. E, lubię ten trik e, robić, dlatego że e, lubię to uczucie, kiedy slajduję na quarterku, kiedy wjeżdżam z prędkością i odjeżdżam z tą samą prędkością. E, hmm. Tyle. <laughs> Pią- Piąty trik, który lubię robić na tym skateparku, to kickflip z manual pada przez gapik na zjazd. Um, lubię ten trik na tej przeszkodzie, dlatego że e, kiedy wybijam się kickflipem, to czuję taki dreszczyk emocji i e, lekką niepewność, że mogę nie wylądować tego kickflipa w zjazd, e, a jak już łapię deskę i ją kleję na ten zjazd, to po prostu od razu buźka mi się uśmiecha. A teraz pięć trików, które chciałbym zrobić na tym skateparku, ale za każdym razem jak przychodzę, to jakoś nie mogę ich odjechać i wylądować. Nie wiem dlaczego. <laughs> To się okaże w przyszłości. Dobra. Pierwszym trikiem jest um, na quarterku nose blunt i tak samo drugim trikiem jest backside nose blunt. Nie mogę po prostu zahaczyć jakoś tym przednim nosem i wbić się z powrotem w coping i odjechać. Jakoś mam blokadę, nie wiem. Nie wiem, o co chodzi w ogóle. <laughs> I kolejny mój wielki repertuar trików na quarterku, których nie umiem, jest backside smith grind, ale taki pojechany. Nie mogę jakoś ustać na quarterku i zagrindować kawałek dłuższy niż dziesięć centymetrów. Czwartym trikiem, którym się jaram i który chciałbym, którego chciałbym się nauczyć, jest laser heel, switch laser heel flip z kącika w kąt na piramidce. Potrafię zakręcić deską, ale jakoś nie mogę jej złapać w powietrzu i, i, i odjechać. Piątym trikiem jest e, nollie caballerial kickflip przez piramidę.
Potrafię robić ten trik, tylko nie potrafię go złapać, yy, lądując w kąt na piramidę. A bardzo chciałbym się tego nauczyć na tej przeszkodzie. Może kiedyś. Pozdrawiam ziomków z Lublina, którzy jeżdżą na desce i nie tylko. Yy, I zapraszam na skatepark, który budujemy, first floor kropka p l, yy, i, i, i otwarcie najprawdopodobniej na święta. Jak się wyrobimy z <laughs> kładzeniem podłogi. Pozdro, elo, elo. <laughs>